W ostatnim czasie warunki rynkowe zmieniają się bardzo często. Przez większą część lat dwa tysiące dwudziestego drugiego i początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego złe wieści z gospodarki były dobre dla rynku, ale teraz inwestorzy mają nowy powód do niepokoju. Mamy kolejny atak paniki na rynkach europejskich, tym razem wywołany przez niemiecki Deutsche Bank, który zepchnął kurs euro-dolara do poziomu jeden zero siedemset piętnaście. Kwestia, czy teraz inwestorzy rzucili się na shorty i czekają na spadki? No między innymi o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, jak również podsumujemy ostatni tydzień i decyzję F O M C wraz z predykcjami oraz omówimy bieżącą sytuację w Japonii, aby jak zawsze na koniec opracować plan na handel na euro-dolarze oraz dolarze z jenem. Pierwsze, o czym trzeba wspomnieć, to fakt, że kalendarz na ten tydzień wygląda dosyć ubogo, przy czym piątek powinien dostarczyć nam trochę emocji i to od samego rana, no ponieważ w nocy otrzymamy o dwunastej trzydzieści dane inflacyjne z Tokio, następnie w ciągu dnia wstępne dane o inflacji C P I ze strefy euro oraz wskaźnik P C E z U S A, który jest kolejnym ważnym miernikiem inflacji. Czwartkowe dane P K B z U S A nie powinno przynieść większych zmian, ponieważ jest to już czwarty finalny odczyt danych za ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i najprawdopodobniej nie zobaczymy sporego odchylenia od poprzednich cyfr. Ok, przejdźmy teraz do szerszego podsumowania. Traderzy na shortach chyba powoli godzą się z tym, że ta transakcja może tym razem nie wypalić. A też żaden robot handlowy nie będzie w stanie dostosować się do tak dynamicznie zmieniających się warunków rynkowych. Problemem jest interpretacja. Teoretycznie silna gospodarka jest powodem do kupowania akcji, ponieważ obiecuje wyższe zyski przedsiębiorstw. Jednak przez większą część lat, jak wspomniałem, dwa tysiące dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego, dobre wieści z gospodarki były złe dla indeksów giełdowych i odwrotnie. Inwestorzy mieli nadzieję, że gorsze dane zmuszą Fed do obniżenia stóp procentowych. W marcu rynek zmienił się jeszcze bardziej. Obniżka stóp odbierana jest jako minus dla S and P pięćset. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda świetnie i zaostrzając warunki udzielania kredytów, banki wykonają część pracy za Fed i przez to też nie, Fed nie podniesie kosztu kredytu zbyt wysoko. Urzędnicy Fedu, Fedu rozumieją, że stąpają po cienkim lodzie, a seria bankructw wskazuje na początek recesji. Koniec cyklu restrykcji monetarnych zwykle wzmacnia akcje i osłabia dolara amerykańskiego, ale inwestorzy powinni uważać, czego sobie życzą. Skala głębiego odwrócenia sugeruje, że bank centralny będzie musiał poradzić sobie ze spowolnieniem gospodarczym. I pod tym względem oczekiwania na obniżkę stóp to zła wiadomość dla S and P pięćset. Obniżenie prognoz F O M C dla amerykańskiego P K B na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok z pół procenta do czterech dziesiątych procenta wskazuje, że Fed przygotowuje się do recesji. No ale wydawałoby się, no wiadomo, że jedna dziesiąta punkta procentowego jest niczym, a należy jednak pamiętać, w jakich warunkach dokonano tych szacunków. W grudniu główny wskaźnik z Atlanta Fed pokazał, że gospodarka U S A wzroś-, wzrośnie o siedem dziesiątych procenta w pierwszym kwartale. W marcu ten szacunek wzrósł już do trzech i dwóch dziesiątych procenta.
A sytuacja wygląda no znacznie lepiej, jak widzimy, ale Fed mimo to obniża prognozę. Jego urzędnicy wyraźnie rozważają możliwą recesję. Tak więc no to chyba naturalne, że rynek sam nie wie, w którą stronę iść. No a mamy historię, która pamięta Paula Volckera jako zabójcę inflacji, Bena Bernanke jako ratownika w czasie kryzysu, a Jerome Powell może zagrać obie role naraz lub wybrać jedną z nich. Jednak sprzeczność polega na tym, że podnoszenie stóp i wycofywanie płynności służą walce z wysokimi cenami, a aby ratować gospodarkę, stopy procentowe są obniżane, a płynność jest wstrzykiwana. No i niebezpieczeństwo polega na tym, że może dojść do pewnego kryzysu, który doprowadzi do recesji i zmusi bank centralny, znaczy to zmusi bank centralny do rezygnacji z walki z inflacją w momencie, gdy nadal będzie ona wysoka. Recesja w gospodarce U S A może nadejść wcześniej niż w innych krajach, co jest nieprzyjemną wiadomością dla dolara, ponieważ średnio spadł on o pięć i pół procent, gdy Stany Zjednoczone wpadały w recesję. Z drugiej strony, kiedy P K B U S A i reszty świata jednocześnie się kurczyły, indeks dolara rósł o cztery przecinek sześć dziesiątych procent. Jedną z przyczyn spadku euro-dolara w dwa tysiące dwudziestym drugim roku były obawy o recesję w strefie euro pod wpływem kryzysu energetycznego. A jak wiemy, no udało się wyni-, uniknąć tego najgorszego scenariusza. A co więcej, aktywność w marcu biznesowa w strefie euro osiągnęła najwyższy od dziesięciu miesięcy poziom pięćdziesięciu czterech przecinek jeden punkta, pomimo jeden dziesiąty punkta, pomimo kryzysu bankowego i przejęcia Credit Suisse przez jego konkurenta U B S. I ogólnie spadek euro do jeden zero siedemset piętnaście był spowodowany obawami, że problemy rozprzestrzeniły się ze Szwajcarii na Niemcy i inwestorzy uważali, że następną ofiarą będzie Deutsche Bank. No tutaj ba-, bardzo łatwo było to sądzić, znając oczywiście historię tego banku. Na rzeczywistości no, sytuacja wydaje się stabilna. Zysk netto w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Deutsche osiągnął sześć i jedna dziesiąta miliarda dolarów, to jest najwyższy od piętnastu lat, a w przeciwieństwie do straty netto Credit Suisse, która wyniosła osiem miliardów dolarów. Wynik z tytułu odsetek wzrósł o trzydzieści dziewięć procent, a wskaźniki płynności kapitału były stabilne. No, a kiedy na rynku panuje panika, no inwestorzy najpierw sprzedają, a potem próbują zrozumieć, co się stało. No trochę odwrotnie niż podpowiada logika. Poprawa stanu gospodarki i silny system bankowy no, pozwalają E B C być głównym jastrzębiem wśród głównych regulatorów świata. W przeciwieństwie do Fedu, który w marcu podniósł stopy tylko o dwadzieścia pięć punktów bazowych i zasugerował przerwę. To E B C dodał pięćdziesiąt punktów bazowych, a pani Christine Lagarde powiedziała, że powrót inflacji do celu dwóch procent w strefie euro nie podlega negocjacjom. Kurs euro-dolara koncentruje się na dywergencji w polityce pieniężnej na tle zmniejszania się różnic w rentownościach amerykańskich i niemieckich obligacji. W połowie marca różnica zmniejszyła się do siedemdziesięciu punktów bazowych, a ostatni raz taką liczbę odnotowano w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to euro kosztowało powyżej jeden i dwadzieścia jeden setnych dolara. I tu według Societe Generale, Citi i Deutsche Banku inflacja w strefie euro stworzy dodatkowy impuls dla euro-dolara i popchnie tę parę do poziomu jeden i jedna dziesiątej.
Kluczowym wydarzeniem ostatniego tygodnia tego miesiąca jest pod tym względem publikacja danych o cenach towarów i usług konsumpcyjnych za marzec. I to pomimo przewidywanego przez ekspertów Bloomberga spowolnienia C P I, wskaźnik bazowy jest w stanie urosnąć do nowego rekordu pięć i osiem dziesiątych procent nawet. A panika wokół Deutsche Banku stworzyła doskonałą okazję do tańszego zakupu euro-dolara. Tak więc, podczas gdy główna para walutowa znajduje się powyżej jeden zero siedemset piętnaście, no myślę, że powinniśmy skupić się na długich transakcjach. I to tyle w kwestii euro-dolara. Teraz przejdźmy do jena. I tak, tutaj wczesną wiosną fundusze hedgingowe popełniły dramatyczny błąd. Spekulanci stawiają na kontynuację cyklu zacieśnienia monetarnego Fedu oraz na niechęć nowego prezesa Banku Japonii, czyli wspomnianego wcześniej Kazuo Uedy, do zmiany czegokolwiek, czego właśnie efektem mamy shorty netto na jenie na poziomach widzianych ostatni raz w czerwcu zeszłego roku. Kryzys bankowy, jak to wcześniej też <laughs> również spo-, omawialiśmy, spowodował spadek kursu, e, U S D J P Y o cztery procent, doprowadzając fundusze hedgingowe, które weszły na długie pozycje, do ogromnych sprat-, strat. I te wyjścia z pozycji pozwoliły właśnie parze osiągnąć przez nas wcześniej zakładane cele na sto trzydzieści dwa i sto trzydzieści. Upadłość trzech amerykańskich banków i przejęcie Credit Suisse zwiększyły ryzyko zacieśnienia, e, zakończenia cykli restrykcji monetarnych przez Fed i inne wiodące światowe banki centralne. No tu według S M B C Nikko Securities Bank Japonii ma no, niewielkie szanse na dokonanie korekt w swojej polityce kontroli krzywej, e, dochodowości w kwietniu ze względu właśnie na niepewność, z jaką boryka się teraz Fed. I ponadto ceny konsumpcyjne w Japonii spadły w lutym o ponad jeden procent do trzy i jednej dziesiątej procenta z powodu spadków kosztów energii. A B O J ma jednak inne wskaźniki też do rozważenia. Na przykład koncentruje się na inflacji bazowej, która osiągnęła z kolei najwyższy poziom od czterech dekad. Dlatego kwestia normalizacji monetarnej Banku Japonii pozostaje otwarta, co sprzyja właśnie niedźwiedziom na dolarze z jenem. I to głównym argumentem przemawiającym za umocnieniem się jena w stosunku do dolara amerykańskiego są oczekiwania recesji w gospodarce U S A, która zwiększa popyt na bezpieczne aktywa i obniża rentowności obligacji skarbowych. A rozpiętość właśnie rentowności między Stanami Zjednoczonymi a Japonią zmniejsza się, co prowadzi do repatriacji kapitału przez japońskich inwestorów i wzmacnia jena. Poza tym taki czynnik jak dywergencja w polityce monetarnej nie wspiera już byków na dolarze z jenem. Instrumenty pochodne C M E dają osiemdziesiąt siedem procent szans, że stopa funduszy federalnych na kolejnym majowym posiedzeniu F O M C zostanie na poziomie pięciu procent i przewiduje spadek do cztery i jednej dziesiątej procent do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Także nadzieje na gołębie przesunięcie składa-, skłaniają nawet Morgan Stanley do spekulacji na temat spadku dolara amerykańskiego do poziomu stu dwudziestu jenów do końca grudnia. A M U F G również postrzega dolara jako wrażliwego i zaleca sprzedaż tej pary w kierunku sto dwadzieścia osiem i sto dwadzieścia siedem. Z kolei Credit Agricole zaleca natomiast ostrożność. Ich analiza historyczna pokazuje, że sprzedawanie amerykańskiej waluty zanim Fed przestanie podnosić koszty kredytu jest niebezpieczne. Tak więc no, możemy się zastanawiać, no, czy dolar ponownie się umocni? No, przypuszczalnie dolar mógłby się umocnić w przypadku nieoczekiwanego wzrostu inflacji w U S A, co zmusi właśnie Fed ponownie do kontynuacji cyklu zacieśnienia monetarnego. Z kolei no, coraz lepiej wyglądają wskaźniki takie jak P P I, czyli inflacja po stronie producentów, czyli taki scenariusz, można powiedzieć, że nieco się oddala, jeśli przykładowo te wskaźniki P P I nadal będą wyglądały tak pozytywnie albo nawet lepiej. No i główny scenariusz również sugeruje koniec cyklu podwyżek stóp w marcu, co sprawia, że sensowna jest nadal sprzedaż dolara z jenem na korektach oczywiście, z celem w granicy sto dwadzieścia osiem i pół. I myślę, że tym optymistycznym akcentem można zakończyć ten materiał. Oczywiście pamiętajcie, by zerknąć na nasze inne produkcje, które wyświetlają Wam się teraz na ekranie. A ja dziękuję za dzisiaj i życzę powodzenia w tym tygodniu i do usłyszenia do następnego.